Cześć, tutaj Marcin z RoboExpert. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy zajmować się Winbotem W jeden Pro. Jest to najnowszy robot myjący od Ecovacs'a, wyposażony już jako pierwszy z tej rodziny w automatyczne podawanie płynu, czyli w dysze spryskujące. Zacznijmy od tego, co mamy w pudełku. W pudełku mamy oczywiście robota. Znajduje się on w tej walizce, którą również mamy w zestawie, co ułatwia nam przynoszenie. Jest to utwardzony materiał. Oczywiście w środku mamy miejsce na robota. Mamy również płyn oraz pojemnik, który ułatwia nam nalewanie płynu do robota. Sam robot wyposażony jest w cztery dysze spryskujące z dwóch stron oraz dwa zderzaki. W zestawie znajdują się również ściereczki z mikrofibry. Co fajne, są one dwustronne, w związku z czym możemy przełożyć ściereczkę na drugą stronę i ponownie jej użyć. Dzięki temu oszczędzamy podczas prania. Robot wyposażony jest również w czujniki mechaniczne krawędzi, więc może się poruszać również po szybach, które nie mają ram. Mamy dwie gąsienice, które przypominają nam bardzo mocno gąsienice, które znamy z chobotów. Jest to chyba aktualnie najlepsze rozwiązanie. Świetnie się sprawdza. Dysze znajdują się w górnej oraz w dolnej części robota. Są to dysze, które spryskują krzyżowo. Robot wyposażony jest w trzy tryby pracy. W tryb szybki, w tryb dokładny oraz w tryb punktowy. Tryb szybki powoduje, że robot przejeżdża nam szybę jednokrotnie. Tryb dokładny sprawia, że robot porusza nam się po, po szybie najpierw tak zwaną zetką, następnie N-ką i wykonuje ten cykl dwukrotnie, czyli tak naprawdę robi nam cztery przejazdy. Tryb szybki, dla przypomnienia, to tylko jeden przejazd zetką. Jeżeli chodzi o tryb punktowy, jest to tryb, w którym robot czyści tylko około czterdzieści centymetrów. Jest to tryb, w którym robot porusza się w przód i w tył, aby doczyścić najbardziej uporczywe plamy. Używamy go raczej tylko w konkretnych miejscach. Bardzo ważna rzecz. Robot może wyczyścić okna do dwudziestu metrów kwadratowych, co oznacza, że na przykład maksymalnym wymiarem okna, który robot, z którym robot sobie poradzi, to cztery na pięć metrów. Jest to wtedy jedna tafla szkła, którą sobie może zrobić. Minimalnym wymiarem okna, na którym robot może pracować, jest to czterdzieści na trzydzieści centymetrów. Chodzi o to, że robot musi nam mieć miejsce, w którym będzie mógł się swobodnie obrócić.
Dobrze, powiedzmy zatem również, co robot ma w środku. Jest on wyposażony w bardzo mocną turbinę, która generuje siłę dwa tysiące osiemset paskali, co daje nam bardzo mocną przyczepność, więc robot nie spadnie nam tak naprawdę z szyby, dopóki sami go nie będziemy, dopóki sami go nie zerwiemy. Jest to robot zasilany sieciowo, w związku z czym cały czas potrzebuje być podłączony do prądu, natomiast oczywiście jest wyposażony we własny akumulator. W momencie, kiedy tego prądu zabraknie, robot nie odklei nam się od szyby, nie spadnie i nie rozbije się, utrzyma się na tej szybie około trzydziestu minut, więc też nie ma problemu, jeżeli cokolwiek by się stało podczas pracy. Robot wyposażony jest w-, również w rączkę, uchwyt, który jest mobilny, więc ułatwia nam on położenie robota na szybie. W tym miejscu znajduje się wlew do pojemnika na płyn, więc tutaj wlewamy bezpośrednio płyn lub wodę, wodę z octem, to czym będziecie chcieli te okna myć. Robot oczywiście wyposażony jest również w linkę zabezpieczającą z karabinczykiem na końcu, żeby ułatwić przypięcie. Możemy to przypiąć czy do klamki, czy do balustrady, jeżeli myjemy, jeżeli myjemy balustradę. Podsumowując, mamy robota Ecovacs Winbot W jeden Pro, który jest wyposażony w czujniki krawędzi, automatyczne spryskiwanie, ściereczkę z mikrofibry, w całkiem rozbudowaną aplikację. Gdybyście mieli dodatkowe pytania, zapraszamy do kontaktu. Link do naszej strony, do naszego sklepu internetowego znajduje się w opisie. Śmiało też zapraszam do kontaktu telefonicznego czy mailowego. Odpo-, postaramy się odpowiedzieć Wam na wszystkie pytania. Jesteśmy specjalistami, więc wiemy, co mamy w ofercie. A tymczasem do zobaczenia i możecie zostawić nam suba.